Jesteśmy w Tarnowie przed ligowym meczem, tym razem Bruk-Betu Termaliki z Widzewem Łódź. Jedziemy na Słoniki, a przed nami słoń, który stoi właśnie w centrum Tarnowa. No to jest chyba jakiś znak. Dotarliśmy już do Niecieczy. Za mną cmentarz tutaj lokalny, który jest obok stadionu, ale no nieprzypadkowo nagrywamy też w tym miejscu, bo może się okazać, że będzie to pogrzeb trenerski Patryka Czubaka. Wymienia się już co prawda, no dopiero Patryk Czubak niedawno objął drużynę, miesiąc temu, chyba nawet niecały, natomiast już się wymienia w kontekście przejęcia Widzewa Adama Nawałkę, Roberta Kolendowicza. No i tutaj może przyjść dzisiaj weryfikacja, jeśli wynik nie będzie się zgadzał. Pamiętamy, jak to wyglądało w Pucharze Polski, gdzie Widzew przepchał ten awans właśnie tu w Niecieczy w rzutach karnych. Natomiast no dzisiaj na pewno nie będzie łatwiej. Bruk-Bet też cały czas gdzieś tam musi punktować, bo ostatnio z tym słabo. Nie chcą do końca sezonu drżeć o utrzymanie, chociaż do końca jeszcze daleko, ale chcieliby na pewno wcześniej już wyrobić sobie przewagę taką, która pozwoli im się utrzymać. Zobaczymy, co dzisiaj zdziałają. Mamy nadzieję, że będzie równie emocjonująco jak w Pucharze Polski.
Numerem 23 Sergio Guerrero. Numerem 21 Damian Henryk. Numerem 7 Morgan Fassbender.
Punkty. Kto wygra mecz? Kto? W 70. minucie spotkania Widzew Łódź zdobywa kolejną bramkę, której
W
Sektor do 20 minut po zakończonym spotkaniu. I przypominam również, iż kibice drużyny gości będą mogli opuścić zajmowany sektor.
Gdzie Bruk-Bet Termalica Nieciecza zmierzył się z Widzewem Łódź. Z nami jest trener gości pan Patryk Czubak. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I proszę o komentarz dotyczący dzisiejszego spotkania.
Na pewno z perspektywy mentalnej ta stracona bramka i ten początek meczu nie był czymś łatwym, natomiast to pokazało, że idziemy w takim kierunku, który byśmy sobie życzyli. Potrafiliśmy odwrócić mecz, wrócić do meczu i moim zdaniem w sposób zdecydowany go wygrać. <laughs> Miałem na myśli drugiej piłki, także go wygrać i to jest najważniejsze. Oczywiście w paru sytuacjach, szczególnie tych podbramkowych, mogliśmy zachować się lepiej. Podobno Baena będzie razem z Aquilim siedzieli obok siebie w autokarze ze względu na jedną z tych sytuacji. Natomiast no cieszy to, że wygrywamy na wyjeździe i to już nie przecinamy tego tylko Pucharem Polski, ale również takim zwycięstwem w lidze i mam nadzieję, że to już koniec takiej passy niepowodzeń w kontekście meczów wyjazdowych. Dziękuję.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na drugiej części konferencji prasowej. Z nami jest trener pan Marcin Brosz. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I proszę o podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Ta pierwsza połowa czy fragmenty meczu pokazują, że jak gramy blisko siebie razem, to co trenujemy, wiemy, jak chcemy grać, to naprawdę jesteśmy groźni dla każdego przeciwnika. Potrafimy tutaj rywalizować z każdym zespołem. Natomiast no, sytuacje, które się powtarzają, też są na przykład w dzisiejszym momencie bardzo dla nas była kosztowna kontuzja Andrzeja Tubechy, który był jednym z kluczowych zawodników u nas.
Jego zejście, brak Kamila, brak Maćka spowodował, że chociaż przygotowujemy się również na takie scenariusze, jednak to są ci zawodnicy u nas wiodący i na pewno tracimy, całkowicie inaczej zaczynamy rozgrywać pewne akcje, pewne schematy, które chcemy jak gdyby grać z każdym przeciwnikiem. Jest to na pewno, zdajemy sobie sprawę, proces, żeby ci kolejni zawodnicy jak Igor, jak Wojtek, jak Diego zaczęli grać tak odpowiedzialnie, jak ci starsi zawodnicy, których tu wymieniłem. Wiadomo, że jest to dla nas bardzo kosztowne, bo gramy na najwyższym poziomie i szkoda tego trochę, że gdzieś to no jest to tak bardzo dla nas kosztowne.
Bruk-Bet Termalica Nieciecza przegrała dzisiaj 4-2 z Widzewem Łódź. Patryk Czubak obronił się, ale niepewna jest sytuacja Bruk-Betu. Spadli już na 14. miejsce, mają tylko punkt przewagi nad strefą spadkową. No i może okazać się, że wyleci nie Patryk Czubak, a Marcin Brosz. Pewnie jeszcze nie teraz, ale jeśli gra Termaliki się nie zmieni, to kto wie, co będzie za 4-5 kolejek. No dzisiaj było sporo emocji, sporo goli i spotkanie na pewno stało na wysokim poziomie. Kontuzja Andrzeja Trubechy też trochę utrudniła, co podkreślał na konferencji też trener Bruk-Betu, utrudniła tutaj pracę jego drużynie i stąd ten wynik. Natomiast no, Termalica musi szybko się ogarnąć, wziąć do roboty i zacząć wygrywać.